I wiesz, tu mamy S, no nie?
Mhm.
Z tym wpięciem Vertaco. Yy, tu mamy C, czyli od drugiej strony sobie wpinamy.
Mhm.
Po to, żeby właśnie wychodziło nam z prawej i mamy Vertaco. To jest na sztywne liny, albo jakieś takie grube, albo stare, no, które no, de facto są sztywne. Można też jakby w D, ale to, czyli intuicyjnie w ten sam sposób, ale to nam generuje jakby ten problem, że yy, ciężko z tym w, e, wpiąłem dwukrotnie, moment. To jakby łączy wady, bo yy, ma wszystkie zalety C, a ma parę jeszcze wad, że yy, albo wpinamy tak, przez co mamy dużo mniejsze tarcie niż w C, bo nie, nie ma tego skrętu tutaj o karabinek trze dwukrotnie mniejszą powierzchnią, yy, albo jakoś na lewą rękę wtedy nam wychodzi, jeśli wepniemy D w Vertaco, takie klasyczne. Także wpinanie w D jest raczej yy, bez sensu, trzeba ładować w C. O, bo o, takie wpięcie to to jest lustrzane odbicie D, no nie? To jakby, no bez sensu jakby. O, a tak to mamy, mamy to C. D miałoby sens, jakby była bardzo sztywna lina i w zasadzie chcecie wpiąć w jakiś taki sposób. A S C to jest tak, że wpinacie w S. S C jest do cienkich i śliskich sznurków. Wpinacie w S i jeszcze raz w C. O, i wtedy jakby ta lina była szóstka, cała w błocie, to możecie sobie yy, bezpiecznie jechać wtedy, bo po prostu jest takie tarcie, że nie musicie ściskać tej ręki. Jakbyście takiego błotnego repa yy, wpięli w S, co zresztą raczej będzie wam się zdarzać i, i osobiście to polecam bardziej takie patenty niż to S C. Po prostu w S, z, a, w S z Vertaco i dodawać ekstra hamulce, czyli wpiąć sobie karabinek gdzieś do uprzęży górnej.
I lecimy z dodatkowym yy, hamulcem. Jeśli yy, musimy zjechać dwadzieścia metrów i po dwudziestu metrach już nam wyrywa linę z rolki, z ręki, no to oczywiście wiecie, blokujemy tamte yy, pełne blokady i wpinamy jeszcze, jeszcze jeden hamulec. Tak, nie? I yy, znaczy może nie w krola, tylko niżej, żeby to się aż tak nie gięło. Teraz to ja tak trochę na, na, na szybko. I to mi się wydaje jakby sprytniejszy patent, bo to są jakieś takie awaryjne zjazdy, no raczej nie będziecie na takim repie jechać dwadzieścia metrów w jakimś tym, ale bardzo możliwe, bo ja tym mi się też tak na wyprawach zdarza, że yy, zawsze mam takie dwa metry repa w szpejarce w razie jakichś tam sytuacji awaryjnych, albo jak już mi się wszystko skończy na wyprawie, to zawsze mogę o, o jakiegoś stalagmita zawiązać i sobie zjechać. Albo ostatnio tak miałem, że wiertarkę miałem, e, punkty miałem i kotwy, ale mi się liny skończyły. I ostatni zjazd, taki prożek w meandrze był sześciometrowy, to jechałem właśnie na tym repie. Tam ten punkt zawierciłem trochę niżej niż powinien być, e, aby tylko się do niego wpiąć i jakby zjechałem tam trzy metry mniej więcej, to, bo to był trochę, trochę inny rep, to, to już byłem w stanie do dna tego meandra zejść. I